Obniżona samoocena powoduje, iż ten człowiek podejmuje takie, a nie inne działania. Zaczynają się od nich na samym starcie izolować. Tam nie garb się, głupio wyglądasz, robisz głupie miny, za mało pracujesz, jesteś leniwy. Można nawet wiele milionów ludzi przekonać. Witam ponownie na moim kanale. Ostatni odcinek zakończyłem informacją, że dzisiaj będę mówił o fobii społecznej. Przypominam, że ostatnie dwa odcinki mojego cyklu poświęciłem lekom przeciwdepresyjnym z grupy S S R I, tak? Czyli grupy inhibitorów wychwytu zwrotnego serotoniny. Dlaczego ciągnąłem jedną chorobę, tak zwaną fobię społeczną, i postanowiłem ją omówić i poświęcić jej osobny odcinek? Otóż uważam to schorzenie, które często jest lekceważone, za naprawdę bardzo, bardzo niebezpieczne, rujnujące wielu ludziom zaburzenie. Co to jest fobia społeczna? No, to jest potocznie <laughs> nazywana przez innych nieśmiałość. Tak? Boimy się publicznych wystąpień. Boimy się, nie wiem, wyjść przed klasę i wyrecytować wiersz. Tak? Bardzo się boimy, to nas paraliżuje, robimy się cali czerwoni. Boimy się spotkań z ludźmi, boimy się wystąpień, boimy się wystąpić przed kamerą. Generalnie boimy się, boimy się ludzi, tak? No bo nazwa fobia społeczna. Wiadomo, tych fobii jest w ogóle bardzo dużo, tak? I one stanowią wdzięczny temat nawet różnego rodzaju tam filmów, utworów poetyckich czy, czy, czy książek. Natomiast nie ma chyba gorszej fobii niż, niż fobia społeczna. Pamiętam, jak kilka lat temu byłem na wykładzie z pediatrii i tam pewien profesor Amerykańskiego Towarzystwa Pediatrycznego zwrócił uwagę, iż jedną z, wbrew pozorom, poważniejszych chorób, jakie dotykają dzieci, jest tak zwany katar sienny. On mówił o małych dzieciach. No, sala była zaskoczona, ponieważ katar sienny no nie jest to jakaś, jakaś tam powiedzmy nadzwyczajna przypadłość. Natomiast on wyjaśnił, do czego ta wydawałoby się banalna choroba może prowadzić. Otóż powiedział, iż dzieci, małe dzieci, które idą do przedszkola, które mają ten katar, są zakatarzone, smarkają, one w naturalny sposób wycierają sobie te noski rękami, mają w związku z tym te ręce brudne, one brzydko wyglądają i inne dzieci nie chcą się z nimi bawić, nie chcą być z nimi w parze, zaczynają się od nich na samym starcie izolować. Takie dziecko, które czuje się wyizolowane, ono właśnie nie wie, dlaczego tak się dzieje. Ono, te dzieci nawet one nie, nie, nie komunikują sobie często, że to chodzi właśnie o to, że ten tam jakiś, jakiś Krzyś czy, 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 czy Marysia po prostu jest zasmarkany, jak ona nas dotknie taką rączką, to, to to jest nieprzyjemne. Ten izolacjonizm, który zaczyna się od tego banalnego kataru siennego, on może prowadzić do właśnie wystąpienia fobii społecznej. Jest to jeden z mechanizmów. Taka osoba się uczy, że jakoś tam jest negatywnie postrzegana przez otoczenie.
Ale drugim takim, czy nawet najczęstszym mechanizmem, w jakim dochodzi do powstania problemu, jest tak naprawdę negatywne wzmacnianie, wzmacnianie negatywnych przekonań na swój temat. Przez naszych najbliższych, czyli najczęściej rodziców. Tak? Bardzo często ludzie mają zwyczaj krytykowania swoich dzieci. Tak? Wydaje im się, że jeżeli będą te dzieci napominać, krytykować, mówić im tam nie garb się, głupio wyglądasz, robisz głupie miny, za mało pracujesz, jesteś leniwy, jesteś za gruba, to te dzieci będą się mobilizować do działania, korygować te swoje niedomogi i w ten sposób będą jakby lepsi. Tak? Ludzie się boją chwalić dzieci, no bo jak będę chwalił dziecko, to przecież to dziecko spocznie na laurach, ono nie będzie pracować, no i to doprowadzi do, do problemów. No nic bardziej mylnego. Proszę Państwa, to mówię przede wszystkim do, do rodziców. Wzmacnianie pozytywne dzieci jest niesamowicie istotne. Ja mam w tej chwili pacjentkę, która funkcjonuje w taki sposób, można powiedzieć połowiczy, to znaczy studiuje na elitarnym kierunku, studiuje prawo, jest bardzo dobrą studentką, podejmuje wyzwania, chce być adwokatem, ale z drugiej strony ma bardzo poważne problemy w byciu z rówieśnikami, nie potrafi nawiązywać tych relacji. Kiedy analizowaliśmy to, to doszliśmy do wniosku, że ona dostała bardzo dużo wsparcia ze strony swojej mamy, która ją zawsze chwaliła, broniła, ale miała tatę, który ją bezustannie napominał, krytykował, poprawiał i to doprowadziło do wytworzenia się w niej takiego właśnie no, poczucia, że ona jest nieatrakcyjna, że ona jest e, nieciekawa i że ludzie tak naprawdę będą ją odtrącać. Pozytywne wspomnienia, dawanie dziecku pozytywnego takiego feedbacku. Jesteś silny, poradzisz sobie, dasz radę. Pokazywanie, że szklanka jest do połowy pełna, a nie pusta, jest, proszę mi wierzyć, bardzo, bardzo ważne. Oczywiście fobie społeczne mogą się kształtować i kształtują się w sytuacjach, w której ktoś utraci rodzica, tak? W sytuacjach, w których dochodzi do jakichś wydarzeń o charakterze historycznym. No, jestem całkowicie przekonany, że u bardzo wielu osób, młodych ludzi, dzieci z dzisiejszego terenu Ukrainy takie zaburzenia mogą się, mogą się pojawić. Jak to się manifestuje? No, to manifestuje się, tak jak już powiedziałem, nie tylko tym czerwienieniem się, ale lękiem i prowadzi do najbardziej niebezpiecznej rzeczy, jaka nas może spotkać w życiu, a mianowicie do wycofywania się. Życie nie jest łatwe, ale często wydaje nam się, że jest trudniejsze niż jest w rzeczywistości. Często jak podejmiemy jakąś inicjatywę, to okazuje się, że to jest prostsze niż nam się wydawało. Takim klasycznym przykładem są kariery na przykład, nie wiem, takich ludzi jak Donald Trump, tak? Który był przekonany, który wierzył w siebie, że on będzie najlepszym amerykańskim prezydentem, że on w ogóle zostanie wybrany na prezydenta.
Nie mając kompetencji, tak, mając około siedemdziesięciu lat, nigdy nie zajmując się pracą administracyjną, no nie nadając się tak naprawdę do tego typu działań, no jednak przekonał do siebie pół Ameryki. Więc to jest taki przykład, że <laughs> naprawdę można nawet wiele milionów ludzi przekonać, jeżeli się, jeżeli się mocno wierzy w siebie. Ta wiara w siebie jest, jest bardzo istotna. Brak tej wiary w siebie działa odwrotnie. I teraz ja bardzo cenię pracę pielęgniarek, pielęgniarzy. To są, to są ludzie, bez których system ochrony zdrowia by nie istniał. Ale w tej grupie są ludzie, którzy tak naprawdę chcieli być lekarzami, ale nie zdecydowali się. I teraz czemu na to się nie zdecydowali? No, w bardzo wielu przypadkach dlatego, że po prostu nie wierzyli w siebie. Ja rozmawiałem z wieloma, bo mam wielu przyjaciół, współpracowników z kręgów właśnie pielęgniarskich czy ratowniczych i ci ludzie mówili, a ja się nie nadaję, ja bym sobie nie dał rady, ja bym sobie nie poradził. Nic bardziej mylnego. Naprawdę nie trzeba być Einsteinem, żeby dostać się i skończyć medycynę, tak? Do pewnych działów medycyny potrzebne są pewne talenty, tak? Ale osoba, wielu z tych ratowników, bardzo ludzi sprawnych manualnie, to gdyby poszli na tę medycynę, skończyli, dzisiaj byliby świetnymi chirurgami, tak? Ja mimo, że jestem lekarzem, gdybym się zajął chirurgią, podejrzewam, że to by się dobrze, że tak powiem, dla pacjentów nie skończyło, tak? Tak więc jakby naprawdę warto wierzyć w siebie i warto podejmować wyzwania, warto próbować, ponieważ bez tego funkcjonujemy w życiu dosłownie kilka pięter niżej. Ponieważ człowiek, który uważa, że no właśnie, nie nadaje się, żeby być lekarzem, tak? I decyduje się podjąć jakąś tam dużo, powiedzmy, mniej nawet dochodową czy ciekawą pracę, on może na de facto całe życie przesunąć się w zupełnie inny segment społeczny, którego, którego nie chce, tak? Ludzie, którzy nie są pewni siebie, którzy, którzy cierpią na, na fobię społeczną, będą mieli problemy z założeniem rodziny. Powiedzmy sobie szczerze, no naprawdę no bardzo często jest tak, że atrakcyjni ludzie, nie będący pewni siebie, właśnie krytykowani przez tych rodziców w dzieciństwie, wycofują się, nie wierzą w siebie, nie idą, nie wiem, na dyskotekę, na jakieś tam spotkanie, nie odpowiadają pozytywnie na zaproszenie na randkę. No i to prowadzi do tego, że czasami z czasem zostają samotni, stają, są samotni, cierpią z tego powodu. Tak naprawdę mogłoby być zupełnie, zupełnie inaczej. Prawda? Ja pamiętam, to jest, czasem tak się zdarza, że można osiągnąć bardzo duży sukces zawodowy, a mieć problemy w życiu prywatnym. Ja pamiętam, byłem kiedyś zdumiony, jak przeczytałem, iż znana piosenkarka Beyoncé jest, była tam maltretowana przez, przez swojego partnera. Ja na początku, jak o tym czytałem, to czytałem, nie, nie wiedziałem, że to chodzi o tą Beyoncé, tak? Jak dopiero się zorientowałem, że to ta Beyoncé, no to pomyślałem sobie, no tak, no można być wielką gwiazdą, tak? Można być multimilionerem, a mimo to można być gdzieś tam poniewieranym przez, przez kogoś bliskiego. Dlaczego? Dlatego, ponieważ nie ma się poczucia własnej wartości.
A w życiu to właśnie poczucie własnej wartości ma kluczowe znaczenie. Teraz my jako psychiatrzy możemy, walcząc właśnie z fobią społeczną, pomóc. Tak? W jaki sposób to, to robimy? Otóż jeśli chodzi o leczenie fobii społecznej, tutaj rekomendujemy połączenie sesji terapeutycznej polegającej na stosowaniu tak zwanej terapii behawioralno-poznawczej, jeżeli jest dostępna. O tych formach terapii będę mówił w kolejnych odcinkach, właśnie z lekiem grupy S S R I, co jest bardzo istotne, co zawsze podkreślam i będę podkreślał. Sam lek, zwłaszcza jeżeli mamy do czynienia z ludźmi młodymi, no nie rozwiązuje sprawy. My mamy łączyć lek z działaniem, tak? I w przypadku występowania fobii społecznej łączymy sesje terapeutyczne z zastosowaniem leku. Często ten lek właśnie z grupy S S R I, on ma nam pomóc z, jakby złapać energię, ten rozpęd, żebyśmy zaczęli pracować nad sobą. On czasami łagodzi negatywne skutki psychoterapii, bo psychoterapia potrafi być bolesna, ale połączenie właśnie tej metody farmakologicznej z metodą terapeutyczną daje, mm, daje dobry efekt. Ja mówię o fobii społecznej w kontekście dzieci, nie, ludzi młodych, ale to dotyczy też ludzi jak najbardziej dorosłych. No naprawdę wydaje mi się, że chyba no niemalże co drugi pacjent, który do mnie przychodzi, to gdzieś tam prędzej czy później dochodzimy do tego, że obniżona samoocena powoduje, iż ten człowiek podejmuje takie, a nie inne działania, tak? Na przykład nie chce się rozejść z partnerem, który go maltretuje, tak? Nie chce zmienić pracy, mimo że szef stosuje mobbing. Boi się. Dopiero jakby, ja bardzo często lubię, zwłaszcza u kobiet, które są jakoś tam maltretowane, podawać taki przykład. Mówię, czy na przykład pani sobie wyobraża, bo tam są osoby, które przychodzą i mówią, że mają problemy na przykład, nie wiem, z teściowymi, które bardzo źle je traktują. Czy pani sobie wyobraża, gdyby na przykład do pani teściowej przyjechała Doda, tak? To pani teściowa też by tak ją tam, prawda, obsobaczała i, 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 i brzydko nazywała, czy raczej byłaby zdystansowana? No mam na myśli piosenkarkę, której co prawda osobiście nie znam, ale stanowi ona taki pewien, pe-, pewien symbol, można powiedzieć, pewnej takiej pewności siebie, pewnej, pewnej odwagi, pewnej, pewnej asertywności. No, często ci ludzie się uśmiechają. Jedni z tego wyprowadzają wnioski, że zmieniają swoje funkcjonowanie, inni nie. A to jest naprawdę bardzo ważne, żeby różnymi metodami i farmakologicznymi, i terapeutycznymi doprowadzić do tego, że z tych takich szarych myszek zamieniamy się w ludzi pewnych siebie. Bardzo dziękuję. To tyle na ten temat w dzisiejszym odcinku. Prośba o komentarze, prośba o subskrypcję i do zobaczenia za tydzień.